Partnerem kanału jest jaskinia trola.pl. dzisiaj jestem Wojtek, i dopiero niedawno zauważyłem, że pierwsza część Stormcastów po prostu się w złym momencie skończyła, ponieważ skończyła się na jakiejś frazie, a nie wiem dlaczego program mi nie dołączył następnego kawałka, który dograłem. Tak więc dzisiaj końcówka tego kawałka, który miał być w poprzedniej części, a potem polecimy już z dalszą częścią artykułu, którą również dla was dzisiaj będę czytał. Pierwsza inwazja chaosu zaszła daleko, w głąb ośmiu królestw. Miasta upadły pod naporem demonicznych legionów, jednak za każdym razem Sigmar albo któryś z podległych mu bogów organizował kontratak, wypierając najeźdźców. Wszystkie większe demony, które stały na czele armii Mrocznych Bogów, zostały upokorzone w pojedynkach z bogami Panteonu Sigmara. Sam Sigmar strącił z nieba kornijskie armie Angrata, Kładąc Krechs i Gniewowi w starciu ze swoją potęgą, to również on zniszczył Fekuloksa, największego z wielkich nieczystych w trakcie bitwy o miasto Gałęzi. Dzięki mocy swojej nieśmiertelnej duszy, Bóg Król zniweczył nawet magiczne rytuały Gwie władcy zmian, Kiatanusa, większego demona Cincza. Luxius Strażniczka, pierwsza która przyjęła miano ur Urslanesh, poległa w starciu z jego silną wolą. Pozbawiona wsparcia swojej patronki. Nastał jednak czas archona wszechwybrańca, który zjednoczył cztery potęgi chaosu i sprowadził nowych czempionów mrocznych bogów na ogniste równiny Akrzy. Ich połączone armie zakryły linię horyzontu, sięgając samego nieba, nieba, które zdominowała wyrwa w rzeczywistości, z wnętrza której stale przybywały nowe legiony demonów. Bogowie stanęli do równego boju z plugawą Hordą ciemności w bitwie, która wstrząsnęła ośmioma królestwami. Nad maszerującymi legionami nagasz wezwał swoje nekromantyczne armie, podczas gdy Gorka Morka wpadł w bitewny szał. Północne miasto Teklisa wypędzało niezliczone zastępy wrogich demonów, jednak to potężny Sigmar, jak zawsze stojący na czele swojego panteonu, przechylił szale zwycięstwa. Nikt nie był w stanie rzucić mu wyzwania. Jego Galmaras miażdżył jednego wrogiego przywódcę za drugim, załamując ich armię. Wszystko zmieniło się, kiedy Bóg Król stanął do walki z Archaonem. Sigmar zamachnął się młotem na swojego przeciwnika, ale został oszukany. Iluzja Tsincha oszukała jego wzrok, przez co Galmaras trafił nie w Archaona, ale w wyrwę w rzeczywistości, w której zniknął bez śladu. Bez swojej niezastąpionej broni Sigmar i jego siły były skazane na porażkę. Dało to początek katastrofalnym wojnom ogniw, po których Sigmar musiał uciec i zamknąć za sobą bramy Azyru. Przez długie lata rozpamiętywał swoją porażkę, karmiąc się gniewem i układając mściwe plany odzyskania swojej własności. I na tym się zakończył ostatni odcinek, a dzisiaj przechodzimy dalej. Pierwsze inwazje chaosu były przerażające, ale po tym jak Sigmar zamknął się w królestwie Azyru, stały się jeszcze gorsze. Czarna i budząca grozę ciemność opadła na królestwa, zwiastując na stanie epoki chaosu. Poprzez zdobycie w boju bram światów, mistycznych portali prowadzących do różnych wymiarów, armie chaosu odcięły i zdominowały wszystkie wrogie im siły. Jedna po drugiej, największe cywilizacje były doprowadzane do ruiny. Niektóre upadały pod brzemieniem ognia i miecza, a inne na rzecz plag, dekadencji i zepsucia. Dzieci osnowy wychodziły z cieni, by żyć, by żyć między ruinami niegdyś potężnych metropolii. Te plugawe istoty szeptały do stłoczonych, zrozpaczonych ocaleńców, mówiąc im, że ich bogowie ich opuścili. Pomimo grozy tamtych lat, nadal istniał sposób na przywrócenie tym miejscom ich dawnej chwały. W niektórych królestwach grupy ocalałych po katastrofie jednoczyły się i opierały na jeźdźcom, jednak większość z nich prędzej czy później ponosiła ostateczną klęskę. Ich członkowie byli albo bez litości zabijani, albo co gorsza, sprzedawani w niewolę na usługi wodzów sił chaosu. Inni zaczęli czcić mrocznych bogów, składać im przysięgi i odprawiać poświęcone im rytuały. W wielu światach stawiano im obrzydliwe w swej naturze wysokie po samo niebo pomniki, a ruiny dawnych miast stały się podwalinami, pod fortece dla ich armii. Z czasem siły chaosu stały się tak potężne, iż nawet krainy, w których przebywali, zaczęły się przekształcać i zmieniać pod ich korumpującym wpływem. Mroczni bogowie byli pewni swego zwycięstwa, jednak nie mogli oszukać własnej natury. Pomimo podbicia niezliczonych wymiarów, pragnęli więcej. Z czasem stało się to, co w ich wypadku było nieuniknione zaczęli walczyć między sobą. Bogowie zyskiwali i tracili na sile. Korn, Krwawy Bóg, Nurgl, Bóg Plak i Cincz, mistrz czarnoksięstwa, każdy z nich kontrolował niezmiernie wielkie ziemie. Slanesza, boga ekscesów, nie było pośród nich, ale jego sługi były bezlitosne w poszukiwaniach swojego nieobecnego bóstwa. Nawet wielki, rogaty szczur, Bóg Skawenów, podbił ogromne połacie wielu królestw. Niektórych może dziwić iż to właśnie Korn okazał się najpotężniejszym z nich wszystkich, ale to jego armie zdominowały ówczesne pola bitwy, niekiedy rozciągające się na całe krainy. Jak wygląda oś czasu? A tutaj wydarzenie główne to jest oczyszczenie. Po zamknięciu bram Azyru rozpoczęły się kampanie mające na celu zniszczenie królestwa wszelkiego zła. Enklawy Oruków oraz istot noszących znamie chaosu były odnajdywane i całkowicie niszczone, najpierw przez armię Azerheimu, a następnie przez stormcastów boga króla Sigmara. Mistyczne bestie pozostają w Azyrze po dziś dzień, ale żadna nie nosi już śladu po dawnym zepsuciu. Jakie miały miejsce wydarzenia w trakcie tego wydarzenia głównego, czyli wydarzenie w wydarzeniach, czyli wydarzenia w trakcie oczyszczenia. Pierwsze to gladitorium. Przez niezliczone wieki Stormkaści walczyli między sobą na arenie gladitorium, będącej darem od Maleriona. Anielscy wojownicy mogli na niej walczyć między sobą i dawać z siebie wszystko, by po opuszczeniu jej natychmiast wracać do zdrowia. W największych starciach gladiatorium Gladitorium brały udział całe zastępy Stormcastów, ćwicząc przebieg teoretycznej bitwy do perfekcji. 2. Pierwsze uderzenie. Pierwsze uderzenie było pierwszą bitwą wydaną przez Sigmara siłą chaosu po opuszczeniu przez niego Azyru. W jej trakcie Bractwo Gromu, Wandusa, Młotodzierżcy zdobyło pierwszą bramę Azyru, jednak kolejne siły Stormhostów odniosły symultaniczne zwycięstwa w dziesiątkach innych miejsc. 3. Wulkaniczny gniew. Czarne młoty oblężyły górę Infernus i obaliły największy pomnik poświęcony Kornowi. Była to misja o znaczeniu czysto symbolicznym, nie mająca większego znaczenia dla przebiegu całej wojny. Kolejnym głównym wydarzeniem było wyzwolenie. Wiele plemion odmówiło zgięcia karku przed sługami chaosu. Większość została bezlitosna, bezlitośnie wytępiona, ale nie wszystkie. W wielkich niewolniczych dołach Aszlionu. Achille Miliony niewinnych były zmuszane do śmiertelnie ciężkiej pracy. Zastępy Stormcastów, prowadzone przez Młoty Sigmara oraz niepokonanych rycerzy, sprowadziły na to miejsce niebiański ogień i zemstę, ścieląc całą krainę trupami mistrzów-niewolników. W trakcie wyzwolenia miało miejsce wydarzenie zwane Oblężenie Czarnego Ryftu z Klaxus. Rytuał odprawiany w cytadeli Siarki w królestwie Klaksus okazał się być tak obrzydliwy wobec natury wszechświata, że sama, że sama rzeczywistość uciekła z tego miejsca, i robiąc miejsce pod powstanie nowego portalu do Królestwa Chaosu. Celem powstrzymania nieustannie wylewających się z niego demonów, Sigmar uderzył w to miejsce z nieba deszczem błyskawic. Po wielu dniach krwawej bitwy, Czarny Ryft w końcu się zapadł. Kolejnym głównym wydarzeniem było powstanie Zmiennego Królestwa. Manipulacja przepływem pra starej mocy pozwoliła władcy zmian, Mizro na uzurpowanie Królewskiej Góry, która stała się centrum jego nowej domeny. Od tamtej pory ziemie te nieustannie przechodziły między wymiarami, przez co nazwano je Zmiennym Królestwem. Jego natura dążyła do szerzenia entropicznej energii na wszystkie istoty w jego granicach. Do czasu uderzenia na tę ziemię zastępu Melstromu światła. Jakie by miały miejsce wydarzenia w trakcie powstania Zmiennego Królestwa? 1 pierwsze sojusze po rozpoczęciu się kampanii Sigmara, wiele ocalałych plemion przyłączyło się do walki u boku jego zastępów. Niektórzy byli cennymi sprzymierzeńcami, jak choćby Żelazne Bractwo, a inni, jak choćby serafoni niespodziewanie, użyczali im swojego wsparcia. 2. Zemsta Azerhajmu. Po odzyskaniu i otwarciu wielu bram Azyru, drogi wiodące do innych królestw śmiertelników również stanęły otworem przed mściwymi armiami Azyrheimu. Wiele zastępów rzuciło się do walki, stając do bitew samotnie przy wsparciu Stormcast Eternals. 3. Oczyszczenie diabelnych Nor. Dzieci rogatego szczura skalały psuciem same korzenie zrujnowanych feruslandów, jednak nawet otoczone złą sławą diabelne nory, czyli wypaczone złowrogą mocą twierdze w wyłożonych żelazem tunelach, nie były w stanie powstrzymać zastępów Stormcast Eternals. 4. Otwarcie niebiańskich mostów Królestwo Niebios, jedno z dwunastu cudów gór, cierpiało na skutek zepsucia zdecydowanie zbyt długo. Zamiast jednak dokonać szturmu na dobrze umocnione główne wyspy tych ziem, Stormkaści uderzyli na niebiańskie mosty, które łączyły ten pływający po oceanie kontynent. Stoczone tam bitwy były apokaliptycznie wielkie, a same mosty zostały zdobyte przez siły Sigmara dopiero po skupieniu wszystkich prosektorów Stormkastów w jednym miejscu na ostatni powietrzny atak. Bitwa o wyspy nadal czekała jednak na rozstrzygnięcie. 5. Szturm na Labirynt. Przybywając do przesmyku Myrm, poprzez deszcz błyskawic, Stormcast Eternals nie odnaleźli za nim Dolinnego Królestwa o tej samej nazwie. W jego miejscu znajdował się gigantyczny labirynt o ścianach z kryształów. W walkach o oczyszczenie tej krainy wzięły udział dziesiątki zastępów Stormcastów, prowadzonych przez Młoty Retrybucji. Wydarzenie główne to jest kolejne wydarzenie – Zemsta. W mieście Tal Don wzniesiono cztery potężne monolity, mające upamiętniać zwycięstwo odniesione w tym miejscu przez siły chaosu. Czarni Drakotianie i Lwy Sigmara poprowadzili zastęp Stormcastów w koalicji, która zrównała z ziemią całą metropolię. Mówi się, że po zakończeniu się bitwy, Sigmar uśmiechnął się po raz pierwszy od niezliczonych wieków. Kolejnym wydarzeniem głównym była wojna o życie. Kiedy Sigmar spojrzał na Królestwo Życia, przeszedł go nieprzyjemny dreszcz. Na jego uratowanie było już niemal za późno. Niegdyś chwalebne, jadeitowe królestwa zostały niemal w całości zdobyte i zniszczone. Kraina ta była dołem rozpaczy, do którego Sigmar wrzucił wiele ze swoich zastępów. Gdyby nie udało im się wskrzesić Alarielli i nakłonić jej do walki po ich stronie, z pewnością pomściliby jej rodzime krainy. Kolejnym głównym wydarzeniem jest krucjata Młotodzierżcy. W trakcie wojny z Chaosem odkryto, że Królestwo Metalu kryło w swoich granicach potężny sekret Galmaras. Choć sługi Cincza zbudowały wokół młota całą twierdzę, Sigmar wysłał na jej podbój wiele zastępów stormcastów, które do bitwy w wiszących dolinach Anwrok poprowadzili niebiańscy obrońcy. Jakie były wydarzenia w trakcie tej krucjaty Młotodzierzcy? 1. Odzyskanie. To, e, walcząc ze złym czarnoksiężnikiem, demonami i falą krwi, połączone siły zastępów Stormcastów przebiły się przez umocnienia prastarej fortecy, wykorzystując zdradę, do której doszło w szeregach sił Chaosu. Wandus młotodziersca, niebiański lord młotów Sigmara odzyskał Galmaras w imieniu swojego pana. 2. Przebudzenie mściwego anioła Sigmar zarządził dwunastodniową ucztę w ramach triumfu dla tych wojowników, którzy wzięli udział w misji odzyskania Galmaras. Po otrzymaniu swojej broni z powrotem, Bóg Król udał się do osłanianej silnymi zaklęciami czarnej Cytadeli, gdzie oddał swój młot tajemniczym wojownikom komnaty Ekstremis. Przy akompaniamencie gromu i błyskawic wokół Sigmara Bulum powstał pierwszy niebiański PRIME. 3. Dzikie kraje. Stormcast Eternals zdołali zdobyć bramy światów prowadzące do Graklandów, jednak ponieśli spore straty. Każdy zastęp, który wkraczał do tych krain, był atakowany przez plemiona dzikich oruków, ponosząc przy tym dotkliwe straty. 4. Przerwanie Impasu przed mostem czarnej otchłani błyskawice uderzyły 11 razy za każdym razem, dostarczając na ziemię cały oddział Stormkastów, jednak dopiero wraz z 12 uderzeniem, kiedy to błyskawica zesłała niebiańskiego PRIME, siły Sigmara zdołały przechylić szale i odnieść zwycięstwo nad wrogiem. Nie minęło wiele czasu, a dalsza droga stała przed Stormkastami otworem. Kolejnym głównym wydarzeniem jest nieposkromiona burza. Siedząc wysoko na swoim tronie, w Sigmaronie, Bóg król spoglądał na odbite siłą chaosu krainy. Sigmar uznał to za dobry początek, bowiem odniósł wiele zwycięstw. Nie był to jednak czas na odpoczynek. Pierścień Sigmara Bulum nieustannie płonął w procesie przekuwania, a kolejne zastępy stormkastów były rzucane do bitwy każdego dnia. To był dopiero początek. Jakie były wydarzenia w trakcie nieposkromionej burzy? Jeden, wszechmiejsce. Oko Sigmara doglądało wielu pulbitewnych w tym samym czasie, widząc wszystkie heroiczne czyny dokonywane w jego imieniu. Jego spojrzenie nigdy nie padło jednak na krainę nazywaną wszechmiejscem, gdzie przebywał jego największy, tajemniczy wróg. 2. Zwycięskie milczenie. Przez najdłuższy czas od chwili odlania i okrzepnięcia, żałobne bicie dzwonu lamentu przestało rozbrzmiewać. Był to piękny symbol sygnalizujący pierwszy chwilowy powrót sprawiedliwości i porządku do królestw śmiertelników. 3. przechwycenie sztandaru prawdziwych synów. W bitwie, która toczyła się na całym obszarze płonącym, płonących równin Kolgoty, rycerz Wexilor, z prawdziwych synów Sigmara został zabity przez Blutrexa. Posługując się demoniczną mocą, wysoki krwiopijec porwał sztandar Stormcasta, wobec czego ten święty artefakt nie powrócił wraz z duszą pokonanego do Azyru. Tak rozpoczęła się święta misja, mająca na celu jego odzyskanie. Ściągając do płonącego królestwa coraz więcej Stormkastów i sprawiając, że trawiąca tę krainę wojna staje się większa każdego dnia. 4. Niełatwy sojusz Choć jak do tej pory Sigmar nie zdołał odnaleźć ani porozmawiać z Nagaszem, jego nieumarłe hordy stanęły do walki u boku Stormkastów w bitwie na polach grobowych zimnych królestw. 5. Daleko od promieni słońca. Podczas poszukiwań synów Grimnira pod płonącymi karakami, wiele zastępów Stormcastów zostało zmuszonych do dołączenia do bitwy Czerwonej Zemsty. To jest wieczne, wiecznie trwającej wojny między Skavenami a Duardinami. W efekcie do płonących karaków stale przybywają nowe zastępy chcące wspomóc swoich braci w walce. Tyle jeśli chodzi o wydarzenia. Przechodzimy dalej. Eee, w trakcie epoki mitów Sigmar przebudził wielu bogów, z których każdy w akcie wdzięczności dał mu dar. Bóg król wydobywa z tych darów energię i obdarowuje nią każdego przekutego wojownika. Po długim treningu aspiranci na jego wojowników są zabierani do komnaty zniszczonych światów, gdzie są rozbijani przez błyskawice, a następnie składani w całość. Ci, którzy przetrwają, rozpoczynają proces jednoczenia się ze swoim Bogiem. Zapał każdego z nich jest wielokrotnie sprawdzany w kuźni wieczności. Aspiranci muszą przetrwać 7 sesji po 7 prób w kurchanach hartowania. Zanurzone w sprawiedliwości i stopione z boskimi darami, umęczone dusze tych, którzy się po tym przebudzą, muszą przejść ostatni sprawdzian na kowadle apoteozy. Jeśli przetrwają ten jeden, ostatni raz, staną się jednością z energią niebios, zyskując część boskich mocy samego Boga Króla. Sigmar wykuł swoją nową armię do wojny ze sługami Mrocznych Bogów w misji odzyskania utraconych przed wiekami światów. By zaopatrzyć swoich stormkastów. Sigmar zażądał broni godnej samych bogów. Bóg Król wezwał na pomoc sześciu kowali, którzy stworzyli dla jego wojowników pancerze z Sygmarytu, płytowe zbroje zaklęte magią samego Mallusa. Następnie stworzyli dla nich broń, łącząc żywe nawałnice Azyru z młotami wojennymi i mieczami. Każde uderzenie tego rodzaju broni wyzwala z siebie moc uderzającego pioruna, a każda strzała stanowi echo furii prawdziwej burzy. Tak oto przysposobiono stormcastów do walki. Następnie każdy z nich przeszedł długi trening w gladiatorium, wykuwając braterską więź, by z czasem nauczyć się walki jako zjednoczona siła. Różne formacje mieszały się ze sobą, łącząc coś więcej niż tylko taktykę i strategię. Bowiem wojownicy Sigmara nauczyli się korzystać z niebiańskiej energii, jaką Bóg król im podarował, a nawet dzielić się nią ze swoimi braćmi. Zastępy stormcastów przeczesywały Azur, polując na plugawe istoty i przerażające monstra, przeobrażając się w militarną maszynę, jakiej wszechświat nigdy jeszcze nie widział. Dopiero wówczas Sigmar ocenił, że jego armia była gotowa do walki z prawdziwym przeciwnikiem. Dopiero wówczas rozpoczął swoją burzę zemsty i wysłał swoje siły na prawdziwą wojnę. Za pochwycenie i ukształtowanie surowej magicznej energii niebiańskiego królestwa Sigmara odpowiada Duardin, bóg kuźni Grungni. Poprzez wyniesienie do roli Zygendila wysoko ponad niebiańskie pałace, Bóg król był w stanie rzucać błyskawicami w królestwa śmiertelników. To właśnie poprzez swoje błyskawice Sigmar zaczął mścić się na sługach chaosu, sprowadzając swoje błyszczące w świetle dnia niepokonane armie Stormcast Eternals do wielu światów. Zastępy Stormcastów przybywają właśnie za sprawą błyskawic, sprowadzając szybką i przerażającą wojnę sługom chaosu. Wybrany przez Sigmara sposób transportowania swoich armii ma jednak dobre, jak i złe strony. Po przeniesieniu ich z Azyru do odległych królestw, to Stormkaści nie mogą powrócić do niebios w ten sam sposób. Po trafieniu do strefy wojny jedynie zwycięstwo lub śmierć może zapewnić im powrót do królestwa azyru. Jeśli stormkastom uda się odbić bramy królestw, mogą ją wykorzystać do powrotu do azyru w tryumfie i chwale, pozostawiając garnizon do jej strzeżenia. Porażka w misji zdobycia kontroli nad jedną z nich oznacza pewną śmierć, po której ich nieśmiertelne dusze tak czy inaczej powrócą do Królestwa Niebios, gdzie raz jeszcze zostaną przekute i uformowane na nowo. Stormkaści są obdarzeni nadludzką szybkością, siłą i wytrzymałością. Ponadto każdy z nich przechodzi trening w posługiwaniu się bronią stworzoną z potrójnie błogosławionego Sygmarytu, wykutego przez samych sześciu kowali. Dodatkowo w przeciągu kilku godzin od zakończonego sukcesem procesu przekuwania każdy z nich przechodzi serię prób, których poziom trudności wymyka się pojmowaniu zwykłych śmiertelników. Postawione przed nimi wyzwania są bezlitosne, jednak w praktyce pozwalają im na wyćwiczenie swoich umiejętności do jeszcze wyższego poziomu perfekcji. Dopiero kiedy otrzymają. Kiedy ich osobiste umiejętności walki stają się nadnaturalnie doskonałe, Stormgas i Eternals otrzymują pozwolenie na dalszy trening u boku swoich braci. Ci niezwykli wojownicy reagują synchronicznie na każdy rozkaz, obracają się, tworzą blokujące się mury tarcz lub atakują i wspierają braci wokół siebie, wykazując się wyćwiczonym na przestrzeni całych eonów instynktem. Sposób prowadzenia przez nich wojen wykracza daleko przez manewrowanie na polu bitwy. Różne formacje zastępów wspomagają się między sobą, tworząc ściśle zgrany szyk bojowy, który przemieszcza się i walczy jak żadna inna stąpająca po śmiertelnych królestwach armia przed nimi. Tyle jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek o Stormcast Eternals. Będzie jeszcze jeden, ostatni. Ja dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Tam pewnie słyszeliście od pewnego momentu jakieś trzaski to na pewno były trzaski wyładowania piorunów broni Stormcast Eternals. Tyle na dzisiaj, trzymajcie się, do następnego razu, cześć!